Człowiek szuka miłości na różne sposoby, w różnych przestrzeniach, w różnych miejscach, ale dobrze jest wtedy, kiedy tę miłość znajduje. I można czasem zacząć szukanie tej miłości od aplikacji randkowej, w poszukiwaniu kogoś bliskiego, a tak to właśnie było w przypadku Agaty i Kamila.
Miłość cierpliwa jest, łaskawa jest. Miłość nie zazdrości, nie szuka poklasku. Wszystko przetrzyma, miłość nigdy nie ustaje.
Skoro zamierzacie zawrzeć sakramentalny związek małżeński, podajcie sobie prawe dłonie i wobec Boga i Kościoła powtarzajcie za mną słowa przysięgi małżeńskiej. Ja, Kamil,
Ja, Kamil,
biorę Ciebie, Agato, za żonę
biorę Ciebie, Agato, za żonę i ślubuję Ci miłość, wierność
i ślubuję Ci miłość, wierność i uczciwość małżeńską
i uczciwość małżeńską
oraz ja, Agata, biorę Ciebie, Kamilu, za męża
Ja, Agata, biorę Ciebie, Kamilu, za męża i ślubuję Ci miłość, wierność i uczciwość małżeńską.
i ślubuję Ci miłość, wierność i uczciwość małżeńską
oraz że Cię nie opuszczę aż do śmierci.
aż do śmierci. Mórz, Panie Boże Wszechmogący, w Trójcy Jedyny i wszyscy święci.
Tak mi dopomóż, Panie Boże Wszechmogący, w Trójcy Jedyny i wszyscy święci.
Skarbie, jak patrzę na ciebie, skarbie, ja nadal nie wierzę, że Bóg dał mi taką kobietę. Muszę ci powiedzieć, że wyglądasz tak pięknie, pięknie. Pozwól mi zabrać cię stąd gdzieś, gdzie nikt nam nie przerwie. Pozwól mi być, proszę, pozwól mi żyć, proszę, pozwól mi.
Synowi też trzeba pomóc, nie? Jak tak bardzo chce.
Tak, dokładnie.
To wszystko naprawdę stresujące trochę jest.
Wieczorem położysz się ze mną, obejmę cię tak, by to wszystko spłynęło z nas już. Cieszmy się znów. Patrz mi się w oczy i przysuń do ust. Skarbie, nie cierpię tak życia bez ciebie. Uśmiechaj się więcej, bo dziś w tej sukience wyglądasz tak pięknie, pięknie. Pozwól mi zabrać cię stąd gdzieś, gdzie nikt nam nie przerwie. Pozwól mi być, proszę, pozwól mi żyć, proszę, pozwól mi. Jestem zakręcony, bo miłość uderza mi w serce, podnosi ciśnienie, lecz nadal proszę o więcej, trzeba mi więcej. Widzę uczucie, dotknęło też ciebie. Wyglądasz tak pięknie, pięknie. Pozwól mi zabrać cię stąd gdzieś, gdzie nikt nam nie przerwie. Pozwól mi być, proszę, pozwól mi żyć, proszę, pozwól mi.
I przede wszystkim, żeby ten dzień tak trwał i jak najdłużej dla was był inspiracją do przyszłego waszego życia. I żeby zawsze był dla was taką odskocznią od trudnych życiowych spraw, które was na pewno też gdzieś po drodze spotkają. Był dla was oparciem i wsparciem, oprócz oczywiście nas, jako waszej najbliższej rodziny, na którą zawsze możecie liczyć. Pamiętajcie o tym. Jesteśmy z wami!
Jeszcze raz gratulacje!
Moi drodzy, chciałabym Wam życzyć wszystkiego najlepszego na nowej drodze życia, dużo miłości, szczęścia. Ja jestem za tym, żeby jeszcze było rodzeństwo dla Antka i wszystkiego, czego sobie życzycie, jak najmniej kłótni i żebyście we wszystkim trwali razem. Buziaczki.
Przykro mi, że ten dzień w końcu nadszedł. Mogłaś trafić dużo lepiej. Kamil, to jest twój dzień twojego życia. W życiu byś lepiej nie trafił.
Chcieliśmy Wam złożyć najserdeczniejsze życzenia, dużo miłości, kochajcie się i bądźcie szczęśliwi.
Oby jak najbliżej do rozwodu.
Coś ty się wpakował, ty uciekaj jeszcze jak miałeś propozycję.
Ruszajcie więc w drogę, trzymając się zawsze za ręce, pamiętając, że odtąd dwa wasze serca w jedno zmieniły się serce. Recepty na bardzo udane małżeństwo właściwie nie ma. Po prostu trzeba doświadczyć tak blasku tego stanu, jak i cienia. Największym bogactwem i świętością niechaj zawsze będzie dla was rodzina, bo to w niej tak naprawdę wszystko się dzieje, wszystko się zaczyna. A my będziemy przyglądać się wam, kochani państwo młodzi, jak na meczu kibice, żeby załapać się na kolejne waszego małżeńskiego stanu rocznicę.